Muszę ci coś powiedzieć. Kirgo nie żyje. Co? Jak? Dlaczego? A to chyba sprawka cieniostwora. Przecież widziałem go dziś rano. Kurwa. Kurwa, macz. Nie mogę teraz opuścić posterunku, ale poszukam go jutro, z samego rana. Przekonamy się, kto to zrobił. W każdym razie, dzięki za informację. O co chodzi? Miał miejsce wypadek. Kirgo nie żyje. Co? Trenowaliśmy walkę i źle się to skończyło. Uznałem, że powinienem ci powiedzieć. Dobrze rozumiem? Zabiłeś jednego z naszych ludzi i wróciłeś, żeby mi o tym powiedzieć? Na to wychodzi. Ach, jesteś albo wyjątkowo uczciwy, albo wyjątkowo głupi. Szlak! Ten dzień robi się coraz paskudniejszy. Wynoś się z placu wymian i nie rzucaj w oczy. I gdy nasi ludzie oczyszczą drogę, zapomnij o wszystkim, co mówiłem o przeprawie do starego obozu. Odpadasz! Nie zabijesz mnie? A chcesz, żebym to zrobił? Nie. To nie zadawaj głupich pytań. Nie jesteś pod wrażeniem? Czy jest? Nie jestem pewien, czy próbujesz być zabawny. Ale moja cierpliwość ma granice. W porządku? W porządku. Dziękuję. Nie mów tak. To był wypadek i nie pójdziesz przez niego do piachu. Idź już stąd i pod żadnym pozorem nie mów nic o Remu. Muszę ci coś powiedzieć. Kirgo nie żyje. Co? Jak? Dlaczego? To był wypadek. Trenowaliśmy walkę i... nadział mi się na miecz. Wypadek? Nie, nie. Nie kupuję tego. Kirgo był jednym z najlepszych zabijaków na arenie. Ty to zrobiłeś. I to celowo. Powalony gnoj, zapierdolę cię! Stechnij wreszcie! <śm>